ZumiWideo prezentuje.
Zapraszamy Państwa do naszego ośrodka położonego na terenie Lasu Sosnowego w odległości stu pięćdziesięciu metrów od plaży morskiej, trzystu metrów od przystani na jeziorze Sarbsko, gdzie w ciszy i spokoju, w miłej atmosferze można atrakcyjnie spędzić urlop. Zdrowotel Mazowsze to zespół pawilonów mieszkalnych, przychodnia rehabilitacyjna oraz zaplecze gastronomiczne z drinkbarem. Atrakcyjna lokalizacja i ogrodzony teren o powierzchni półtora hektara zapewniają przestrzeń, a zarazem kameralność wypoczynku. Oferujemy noclegi w różnym standardzie, co pozwala lepiej zaspokoić Państwa potrzeby i oczekiwania. Działamy przez cały rok. Zapraszamy na wczasy rodzinne, pakiety rehabilitacyjne, profilaktyczne, pakiet Zdrowotel, wypoczynek świąteczny, weekendowy, kursokonferencje, przyjęcia okolicznościowe, imprezy plenerowe i ogniska. Więcej informacji pod adresem w w w kropka zdrowotel kropka p l.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.